Wow. Gość leży. Blaze. Zajebiście.
Więcej tam coś postawię znacznie.
Dobra. Dobra. Robimy to.
Znaczy ja biegnę na tą wieżę, co na niej byłem.
Dobra.
U jasno, je.
<laughs> Jeleń! Jasna dupa.
A nie jakbyś miał gana na naboje do Mosina.
Dobra, no to znajdę sobie Mosinka zaraz.
Bo mam takowych 150 sztuk.
Zaraz znajdę Mosina. Ktoś czuje, że w więzieniu ktoś kampi, a ja idę do więzienia. O, czekał na mnie, przy drzwiach, no jaki gość. W więzieniu, przy drzwiach stał i celował, nie? Ja pierniczę. Hi man. It's okay, I understand this. I understand that violence is needed here. I don't have any weapons. Pięknie.
Tam cię wywaliło.
Kuźwa, muszę coś zjeść. Ja muszę puszkę otworzyć. O! Kur...
Ale też zginąłem. Fajnie.
Hello, I'm friendly.
Dostał. Udało się.
Tak.
O kurde, ja pierniczę, no kuźwa. Co to?
Patrz na to.
Piękne.
No a to nie to. Masz. Myk.
Sawanna i tak świetnie, ile naboi, ile magazynków. Daj pan spokój. Mam coś. A ty lutowałeś tą krzywą wieżę tutaj pod tym?
Nie.
Dobra. A, walą do mnie.
<laughs> Powodzenia, kolego. Powodzenia. O, okej.
No.
O, staw west widzę uszkodzony.
Mhm. On tu też ma 100 mocno uszkodzony. Jak chcesz, to chodzi do owalnego.
<clears throat> Ty, co ty mu robiłeś? Ja stąd wychodzę. Nic nie chcę z tego miejsca zbrodni. Mięsko w tych zimnych warunkach przyda się. Nawet flaki. Mam karabiniera. Dobra. Ammo do czego 9,39. Ciekawe, gdzie mój zabójca poszedł. Już pewnie zwiał stąd. Tam jest. I co, fajnie było do mnie strzelać. Ma mojego dogtaga? Tak, FrycekPL. Zemsta najlepiej smakuje na chłodno. Zabiłem gościa, który zabił jakiegoś innego gościa. O, ktoś biegnie. Zacięła mu się broń. Kuźwa. Leży kolejny, drugi. O, mam dla ciebie coś. No gdzie ty to?
Co to było?
No co ty, nie bierzesz tego?
Z zawleczką?
Co? No nie no, z zawleczką, co ty? <laughs> Ale uciekł. <laughs> Co ty robisz? Myślałeś, że rzuciłem. <laughs> Ale się boi. Taki full gear się boi.